Zajmujemy się produkcją opatrunków na trudno gojące się rany. W tych opatrunkach wykorzystujemy biomateriał, który produkuje całe duże spektrum różnych substancji, które biologicznie czynne, które oddziaływują na tkanki martwe rany i powodują bardzo szybkie czyszczenie takich ran. A poza tym zaopatrują takie rany w substancje, które zapobiegają infekcjom bakteryjnym, dzięki czemu taka rana może spokojnie goić się. I trzecia rzecz, na którą warto również zwrócić uwagę, to jest to, że takie rany bardzo szybko się goją, dlatego że w tego typu zespole czynników, które tam się do takiej rany przedostają, są czynniki, które powodują bardzo szybką stymulację komórek do podziału, czyli tak naprawdę u pacjenta jego własne komórki rozpoczynają podział i szybką regenerację skóry, nabłonka czy powiedzmy naczyń krwionośnych. W związku z tym terapia jest dość krótka, trwa od 3 do 6 dni, natomiast większość pacjentów, którzy do nas zgłaszają się, którzy w jakiś sposób są związani z tą terapią, wcześniej leczeni byli przez 3-4 lata i praktycznie rzecz biorąc bez skutecznego zakończenia takiej terapii. Dlatego nasza terapia jest na pewno bardzo fajna, bardzo szybka i jednocześnie bardzo skuteczna. Pomysł właściwie rodził się bardzo, bardzo powoli na podstawie przede wszystkim literatury, bo na świecie my akurat współpracujemy z profesorem, który był, można powiedzieć, ojcem takiej współczesnej bioterapii, profesor Sherman ze Stanów Zjednoczonych. I powiedzmy natrafienie na jego publikacje i plus własne jakieś doświadczenia skłoniły nas do tego, żeby coś takiego próbować w naszym kraju stworzyć i po prostu wdrożyć go, żeby wszyscy ludzie mogli z tego typu rzeczy korzystać. Na pewno też sytuacja w naszym kraju, bardzo wiele osób, zwłaszcza osób starszych, cierpi na różnego typu schorzenia związane z trudno gojącymi się ranami. To są między innymi osoby, które cierpią na cukrzycę i zespół stopy cukrzycowej, czy odleżyny, czy żylaki. To są bardzo takie rzeczy trudne do wyleczenia, a jednocześnie nasza terapia jest w tym przypadku niezmiernie skuteczna i dobra. Dlatego wiedząc o takim zapotrzebowaniu, a jednocześnie mając wiedzę na temat tego, jak to wszystko działa, udało nam się stworzyć taki produkt, który myślę będzie później służył ludziom. Tutaj powiem szczerze, baliśmy się tego, że odbiór może być bardzo negatywny, dlatego że tutaj są organizmy również żywe w całej tej terapii. Natomiast okazuje się, że pacjenci, którzy powiedzmy mieli styczność z taką Z taką terapią bardzo pozytywnie się na ten temat wypowiadają, a większość środowiska medycznego jest niezmiernie zainteresowana taką właśnie nowoczesną metodą. Większość lekarzy słyszało o takiej metodzie, nigdy nie mieli z nią styczności, no i powoli staramy się, prawda, to środowisko lekarskie informować, szkolić, przypominać i chcemy, żeby zaistniało coś takiego w ich, powiedzmy, mniemaniu i ich myśleniu, w ich terapiach, żeby taka terapia również znalazła swoje miejsce. Myślę, że tak, aczkolwiek na razie staramy się skupić na rynku polskim. Teraz dopinamy ostatnie procedury związane z rejestracją takich produktów na naszym polskim rynku i myślę, że w przyszłym roku już będziemy mieć taki gotowy produkt na początku na rynek polski, a myślę, że w przyszłości na pewno będziemy również chcieli w innych krajach, bo jest duże zainteresowanie również z zagranicy, to muszę powiedzieć. No też bym sobie tego życzył, natomiast niestety za Noblistą stoją olbrzymie nakłady finansowe i olbrzymi zespół ludzi, którzy wszechstronnie pracują w przeróżnych dziedzinach. I no, nie jest to takie łatwe i nie jest takie proste, nie jest to tylko jakiś pomysł, idea, ale to są, powiedzmy, dorobki całego życia popartego olbrzymimi nakładami finansowymi, olbrzymimi grupami współpracowników, którzy w danej dziedzinie pracują. Dlatego bardzo jest to trudne, ale również życzyłbym sobie tego, żeby coś takiego tutaj powstało. <laughs>